Cześć, witajcie w środowy poranek w kolejnym odcinku z cyklu Szachowa Kawka. Garść pytań ostatnio od widzów na naszym kanale, dlatego spróbuję na nie odpowiedzieć. Część z nich jest bardziej poważna, część z nich mniej. Mimo wszystko na każde z pytań myślę, że warto jest odpowiedzieć, zanim jednak przejdziemy do pytań u kawy. Słuchajcie, jednym z pytań, o które często pytacie i o którym często rozmawiamy, jest strach przed porażką, szczególnie gdy gramy z dziećmi. Wielu z nas nie chce jechać na turniej, bo wie, że będzie na tym turnieju bardzo dużo dzieci. No i boimy się przegrywać z dziećmi. Jak to jest właśnie, jak radzić sobie z graniem w turniejach, gdzie jest bardzo dużo dzieci o zaniżonym rankingu, o dużej sile gry? Myślę, że podstawową rzeczą jest zrozumienie, że szachy są naprawdę grą dla wszystkich i nie gramy z dzieckiem, gramy z przeciwnikiem, gramy z osobą, która jest naprzeciwko, natomiast nie jest istotne, czy to jest dorosły facet 2,10, czy dziecko 1,20 m. Nie ma to żadnego w szachach znaczenia. Drugą rzeczą, myślę, sposobem, który może jakby pomóc w tym, żeby nie myśleć o tym, że jest to dziecko, przyjęcie takiej strategii Botwinnika, który wierzył w to, że gra z szachownicą. To znaczy nieistotne było to, kto siedzi naprzeciwko ciebie. Jesteś ty i szachownica. To ty wykonujesz ruchy, to szachownica odpowiada. Nie patrzysz na przeciwnika, nie zwracasz na jego gesty, na jego emocje, na to, że ledwo wystaje spod stołu. Po prostu walczysz z sytuacją na szachownicy. Jeżeli przegrałeś, nie przegrałeś z przeciwnikiem, przegrałeś z szachownicą. To ty w końcu popełniłeś błędy, a ktoś tam z tej drugiej strony był w stanie je wykorzystać. Jest to oczywiście bardzo łatwe do powiedzenia, trudne w praktyce. Musimy sobie zdawać sprawę, że prędzej czy później każdy z nas będzie spotka się z tą sytuacją, w której po prostu przegra z dzieckiem i myślę, że trzeba jakby to zaakceptować, że tak jest. Dzieci grają w szachy, grają bardzo dobrze w szachy. No i cóż, po prostu zapominamy o tej przegranej i jedziemy dalej. Jednym z psychologicznych sposobów w szachach jest właśnie to, że po każdej porażce odcinamy się od sytuacji, która miała miejsce przed chwilą i myślimy tylko o tym, co będzie w przyszłości, czyli o następnej partii. To, co już było, było. Nie jesteśmy w stanie tego zmienić. Przegraliśmy z dzieckiem? Trudno. Kolejne dziecko siada do szachownicy i musimy sobie jakoś poradzić, tak? Także no nie jest to łatwe pytanie oczywiście. Nie jest to łatwy problem do rozwiązania, tak? No bo w każdym turnieju będziemy mieli możliwość zagrania z dziećmi, więc nie traktujmy dzieci jako kogoś, kto gra znacznie słabiej albo powinien grać znacznie słabiej od nas i jest na nas dodatkowa presja. Po prostu jest to kolejny przeciwnik, z którym musimy sobie poradzić. Pytanie drugie, czy będę grał w tym tygodniu w Pucharze Polski w Elblągu? Niestety zbyt dużo obowiązków przez ten tydzień, więc nie dam rady zagrać w Elblągu. Kolejne pytanie. Jak panować nad emocjami w szachach? Często zdarza się tak, że mamy kompletnie wygraną pozycję i nie umiemy docisnąć tej pozycji, wygrać. Albo zaczynamy się denerwować, szczególnie gdy mamy bardzo małą ilość czasu. Jest to bardzo powszechny problem. Ja też często ten problem posiadam. Gdy pozycja jest świetna, czuję, że mogę partię wygrać, nagle zaczynają dodatkowo wchodzić emocje. To, co pomaga, to panowanie nad oddechem. I jeżeli jesteśmy w stanie w odpowiednim momencie sobie o tym przypomnieć, to opanujemy ten oddech, a gdy mamy opanowany oddech, myślimy dużo bardziej klarownie. Więc warto w momencie, gdy czuję się zestresowany albo emocje biorą górę, wziąć kilka głębokich oddechów, uspokoić swój rytm oddychania i on bardziej pomoże nam panować nad sytuacją również na szachownicy. Pamiętam taką fajną sytuację z 2005 roku, gdy miałem okazję zagrać w turnieju w Karwinie. Byłem wtedy no już nie takim juniorem, natomiast powiedziałbym, że ciągle początkującym szachistą. I w jednej z rund trafiłem na Łukasza Klimę. To jest czeski mistrz międzynarodowy. Wówczas koło 2450 ranking, więc zawodnik niczego sobie. Pamiętam do dziś, że grałem czarnymi. Po otwarciu, po debiucie dostałem bardzo obiecującą pozycję. No i przez całą grę środkową cisnąłem, cisnąłem, cisnąłem. I oczywiście przez całą partię byłem bardzo zestresowany. Miałem poczucie, że moja pozycja jest wygrana albo na pograniczu wygranej, no tylko brakowało tej kropki nad i. Jak sobie możecie wyobrazić, gdy właśnie gramy z dużo silniejszym przeciwnikiem, no to emocje zaczynają brać górę. No i w tym przypadku ja oczywiście całe, wiecie, stresuję się, ręce chodzą do góry, na dół, w bok, w lewo, nie wiem co zrobić. Widzę, że gdy piszę, zaczyna mi się ręka trząść. Oczywiście co zrobił mój przeciwnik? Mój przeciwnik praktycznie się nie ruszał. Siedział, patrząc się na dół na szachownicę, mając świadomość, że jego pozycja jest przegrana, natomiast już nic więcej nie mógł zrobić. Ręce w jednej pozycji przez całą partię. W momencie, gdy musiał zapisać ruch, brał długopis, zapisywał ruch, siadał i dalej kamienna twarz, zero emocji. Jego postawa spowodowała, że jeszcze bardziej się stresowałem, ponieważ miałem poczucie, że on panuje nad tą sytuacją, a ja nie. W takiej sytuacji bardzo łatwo jest popełnić błąd. Jak sobie zdajecie sprawę, w momencie, gdy był ruch 39, moja pozycja była jeszcze powiedzmy wygrana. Natomiast w momencie, gdy zrobiłem ten 40 ruch przed kontrolą czasu, z wygranej pozycji zrobiłem pozycję przegraną. De facto partię przegrałem. Byłem strasznie zły po tej partii, wkurzony, bo w końcu mogłem wygrać chyba z najsilniejszym szachistą, jakim do tej pory grałem. No i niestety zaprzepaściłem tą szansę. Natomiast z każdej porażki możemy coś wynieść. I ta partia nauczyła mnie, że panowanie nad emocjami na tym poziomie powiedzmy 2450, jak mój oponent wówczas miał ranking, jest mega istotne i zresztą na każdym poziomie, to nie chodzi już nawet o ten poziom. Panowanie nad emocjami to jest niełatwa sprawa, natomiast warto to trenować i to, co pomaga, to uspokojenie oddechu. Często o tym zapominam, często ciągle denerwuję się podczas partii, często wypuszczam wygrane pozycje, natomiast zdarzało się tak, szczególnie po tej partii, szczególnie gdy sobie jakby wbiłem w głowę tą postawę mego przeciwnika, że tylko tym, że byłem bardzo spokojny podczas partii, byłem w stanie ratować kompletnie przegrane pozycje. Więc spróbujcie popraktykować panowanie nad oddechem podczas partii, co potem przekłada się na panowanie nad emocjami. Kolejne pytanie. Jak trenować, gdy się jest zawodnikiem 1100-1200 na chess.comie bądź Lichessie? Odpowiedź tutaj jest, myślę, stosunkowo prosta. Rozwiązywać jak najwięcej taktyki, ponieważ na tym poziomie bardzo często jeszcze podkładamy figury, nie widzimy prostych motywów, więc rozwiązywanie zadań szachowych. Czy to w internecie, czy to z książką na szachownicy. Zadania, zadania, zadania. To jest na pewno pierwsza rzecz. Dwa, granie w szachy, po prostu. Im więcej grasz, tym bardziej będziesz lepszy. Będziesz bardziej rozpoznawał pewne schematy, motywy szachowe. Unikałbym jedynie grania blitzów i bulletów, bo one faktycznie nie pomagają w rozwoju. Także im dłuższe tempo, tym lepiej. Także gramy, rozwiązujemy zadania. Nie zaszkodzi zaopatrzyć się w jakąś książkę, szczególnie jeżeli chodzi o grę środkową, ewentualnie końcówki. Końcówki i gra środkowa nikomu nie zaszkodziły. Która książka? Tak naprawdę to zależy od Ciebie. Każda książka na pewno przyniesie Ci pożytek. Nawet jeśli przez przypadek trafisz na jakąś bardziej zaawansowaną książkę i nie będziesz w stanie na przykład śledzić wszystkich wariantów, które w nich będą, to nawet jeżeli pominiesz te warianty i przeglądniesz główne partie, główną linię, która jest, zawsze coś z tego wyniesiesz i z komentarza, który jest w tej książce, więc po prostu książka, granie i rozwiązywanie zadań. I systematyczność oczywiście. Czy zapuszczam brodę? Kolejne pytanie. Nie wiem, na razie rośnie. Co będzie dalej, okaże się później. Czy świeczki za mną dużo kosztują? No, wydaję na świeczki za mną majątek, ale czego nie robi się dla widzów, słuchajcie. No dobra, teraz może na koniec poważniejsze pytanie. Jakie debiuty polecam? I znowu to pytanie pada na naszym kanale dość często. Wczorajszy Title Tuesday myślę, że da świetną odpowiedź na to pytanie, ponieważ przed ostatnią rundą jeden z naszych widzów zaproponował, bym w pierwszym ruchu zagrał posunięcie B6, w drugim ruchu zagrał posunięcie goniec A6, bez względu na to, co mój przeciwnik zamierza zagrać białymi. Tak się stało, że trafiłem na mistrza międzynarodowego z Rosji. No ale okej, postanowiłem, że zagram taki debiut, no bo znowu, czego nie robi się dla widzów. Chciałbym Wam pokazać partię, która miała miejsce wczoraj podczas Title Tuesday w ostatniej rundzie. Przejdźmy sobie do szachownicy. Mam nadzieję, że już się wyświetla, na to wygląda. Grałem czarnymi, mój przeciwnik grał białymi. Nastąpiło E4, B6, D4, goniec A6. Co możemy powiedzieć o tej pozycji? No, jeżeli nie jest już bardzo zła dla czarnych, to jest na pograniczu pewnie przegranej. Czarne straciły dwa ruchy, co prawda wyprowadzają często gońca, który jest nie zawsze dobrym gońcem w debiutach dla czarnych. Goniec na C8 w wielu debiutach jest tą najgorszą figurą, tym słabym gońcem, więc taka jest idea naszego widza, żeby tego gońca jak najszybciej wyprowadzić. Więc w normalnej, klasycznej partii myślę, że nie odważyłbym się zagrać takiej kolejności ruchów. Natomiast jeżeli gramy w internecie, czemu nie? Możemy próbować tak naprawdę wszystko. Jak partia przebiegała? Przeciwnik zagrał posunięcie C4, zagrałem E6. Nie będziemy tutaj jakby wchodzić w szczegóły każdego z tych ruchów i analizować, ponieważ jest to, jakby nie patrzeć, partia 3-minutowa i obie strony oczywiście popełniają tutaj masę błędów. Partia sobie trwała. Na pewno widać, że Te białe pola w obozie czarnym, szczególnie po tej wymianie, są słabe. No ale dobrze, no pozycja, która pewnie nie miałaby prawa mieć miejsca na wysokim poziomie w turnieju szachów klasycznych. Natomiast w internecie wszystko jest możliwe. Graliśmy sobie, czarne są ciągle pionka mniej. Oddałem pionka, albo może, no tak, tutaj oddałem tego pionka E5 za popsucie troszkę struktury pionkowej. No ale jeżeli zobaczycie już na przykład aspekt czasu, no to mój przeciwnik ma prawie 2 minuty 48 na 2 minuty. Więc ten czas oczywiście w moim przypadku bardzo szybko zaczął topnieć. Rozwijaliśmy sobie figurki. Ta pozycja pewnie jest już na pograniczu wygranej dla białych. Trzeba oczywiście tylko dokładnie pograć. Wbrew ogólnej zasadzie, że gdy nasz przeciwnik ma więcej materiału, nie powinniśmy wymieniać figury. Czarne zaczęły wymieniać figury. Natomiast celem tego było pozostawienie sobie skoczka przeciwko gońcowi i wierząc, że ta pozycja nie jest przegrana dla czarnych. Wprowadziłem wieżę do gry, zagrałem posunięcie D5. No i de facto, uwierzcie mi, że wierzyłem w tą pozycję. Uważałem, że mój skoczek będzie mimo wszystko figurą aktywniejszą od tego gońca. Mają tutaj białe oczywiście dość słabe pole na D4, pole B4. Nie jest tak łatwo aktywować tą wieżę, szczególnie na linię D1, żeby sparować czarną wieżę, więc z praktycznego punktu widzenia partii blicowej wydawało mi się to, że mimo że jestem pionek mniej od przeciwnika, ta pozycja jeszcze się trzyma. Oczywiście ta pozycja jest kompletnie wygrana dla białych, wystarczy zagrać wieżę F1, popchać pionka na F5, skoczek musi gdziekolwiek odejść i nawet taki dziwny ruch wieża F4 i ten pionek pada praktycznie. Zawsze jest manewr taki, te pionki będą tu za silne. Nawet jeśli zaktywujemy naszą wieżę, to tam nie ma nic. No ale co jest znowu istotne? Pograliśmy sobie kilka ruchów. Udało się aktywować skoczka. Tutaj oczywiście przeciwnik się wystraszył, że chyba traci tego piona na E5. Skoczek zaczął być mega aktywną figurą. Odrobiłem pionka. No i zacząłem tutaj na przeciwnika naciskać. Znowu A5 chyba jest niedokładnością, jak dobrze pamiętam.
Ale znowu, jeżeli masz 17 sekund na zegarze, twój przeciwnik praktycznie 2 minuty, no to dzieją się różne rzeczy. Graliśmy sobie oczywiście przeciwnik, mając tą świadomość, że od początku partii miał pozycję lepszą, nie potrafi się też pogodzić z tym i wykonuje takie ruchy jak E6, trochę przeginając. Nagle okazuje się, że ta pozycja jest już na pograniczu przegranej. No, dwa pionki w plecy i pionek na E5 nie jest pionkiem silnym. Prędzej czy później białe go stracą. No i porobiliśmy sobie kilka ruchów i przeciwnik podłożył jeszcze na koniec wieżę. Gdy miałem 3 sekundy na zegarze, a przeciwnik minutę 40. Pograliśmy jeszcze kilkanaście ruchów. No i czarne tą partię wygrały. Czemu pokazuję tą partię? Z prostej przyczyny. Zobaczcie, jaki ruch zagrałem w pierwszym i drugim posunięciu. Czy ma znaczenie tak naprawdę, co zagrałem w pierwszym i drugim posunięciu? Nie. Co miało znaczenie? No to, żeby <laughs> ustać może w grze środkowej i nie przegrać szybko w grze środkowej, jak również próbować wykorzystać swoje szanse na późniejszym etapie. Także bez względu na to, czy gracie w pierwszym ruchu E4 czy D4, nie ma to żadnego znaczenia. To jest tak, jakby zadać pytanie w tenisie, czy lepiej serwować na lewo, czy na prawo. To jest kwestia tak naprawdę tego, co Ci się bardziej podoba. Tak samo z debiutami, szczególnie gdy większość partii, które rozgrywasz, rozgrywasz w internecie, grasz sobie tak naprawdę dla zabawy. Jest to często tempo, które nie pozwala na to, żeby bardzo głęboko myśleć o pozycji. Nie ma tak naprawdę znaczenia, jaki debiut rozgrywasz. Rozgrywaj taki debiut, który znasz, który rozumiesz, który ułatwi Ci planowanie partii w grze środkowej i w którym czujesz się dobrze, komfortowo. Także nie skupiałbym się na tym, czy ten debiut nazywa się tak, czy inaczej, smażoną wątróbką, czy jakąś inną dziwną nazwą. Nie ma to żadnego znaczenia. W każdym debiucie jesteś w stanie pokonać każdego w internecie. Oczywiście sprawa wygląda już troszkę inaczej, gdy jedziesz na poważny turniej, będziesz miał powiedzmy 2 godziny na zegarze i twój przeciwnik będzie miał wystarczającą ilość czasu na to, żeby wykorzystać twoje niedokładności.
Więc tam oczywiście im wyższy poziom, tym znaczenie debiutu ma większe znaczenie. Natomiast nie przejmuj się tym, co grasz w internecie. Rozwijaj figury, to jest główne zadanie w debiucie. Gdy twoje figury są rozwinięte nawet w tak brzydki sposób jak goniec A6, spróbuj atakować. Nikt nie lubi być atakowany. Jeżeli atakujesz, to przeciwnik powinien albo musi się raczej bronić i wówczas jesteś w stanie przejąć inicjatywę. Tyle na dziś. Słuchajcie, jeżeli macie pytania, śmiało wysyłajcie, czy to na maila pokochajszachy@gmail.com, czy to na Twitchu. Zapraszam na Twitcha, śmiało można na czacie zadawać pytania. Jeżeli masz ochotę pograć ze mną, również zapraszam na Twitcha, z którego można wysłać challenge. Tyle na dziś. Miłej środy życzę i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.